Panie profesorze, no jest taka sytuacja, że no wie pan, babcia od miesiąca w szpitalu na oddziale intensywnej terapii leży.
Dzień dobry, Pani Karolino. Współczuję Pani bardzo, naprawdę.
No to chociaż pan, bo no jest taka sytuacja, że no przez tą babcię no nie udało mi się przygotować do tego egzaminu.
E, Pani Karolino, ale to tak naprawdę Pani na moje zajęcia nie uczęszcza już ponad dwa miesiące.
No jak to nie uczęszczam? No byłam w zeszłym roku jeden raz, a potem babcia zaczęła chorować.
No, dobrze. Dobrze, Pani Karolino, ja...
Pan nie ma serca czy co?
No mam, Pani Karolino, serce, no ale to proszę zrozumieć.
No jak pan ma serce? Jakby miał pan serce, to pan absolutnie zrozumiał moją sytuację.
Pani Karolino.
Babcia jest sama, dziadek nie żyje, tylko ja jej zostałam.
Ja naprawdę bardzo Pani...
No co by pan zrobił na moim miejscu? No niech mi pan powie.
Pani Karolino. Dobrze, w jaki sposób mogę Pani pomóc?
Zaliczyć mi to. No po prostu mi zaliczyć.
Pani Karolino, jakbym tak wszystkim, jakbym tak wszystkim studentom miał...
No co proszę pana? Ja nie jestem każdy, proszę pana. Nie każdy ma babcię w szpitalu. Oj, nie, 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 nie.
Dobrze, Pani Karolino, o dobrze, rozumiem. Dobrze. Zróbmy tak. Zaliczę Pani ten przedmiot w tej chwili.
Tak? Tak?
Pani Karolino, ale proszę mnie posłuchać.
Tak. Dobrze, dobrze.
Ma Pani teraz zaliczyć wszystkie zajęcia u mnie. I jeżeli Pani ani razu nie przyjdzie na moje zajęcia, umawiamy się, że wtedy dostanie Pani zaliczenie końcowe.
Mhm. Tak. Dobrze. Dobrze.
Tak, Pani Karolino?
Dziękuję, panie profesorze, zgadzam się.
Dobrze, Pani Karolino.
Dziękuję.
Dobrze, Pani.